Witam serdecznie wszystkich widzów, koledzy i koleżanki. Jest taka sprawa, właściwie takie ogłoszenie. Kolega mi zadzwonił, czy bym nie dał ogłoszenia. Jest do sprzedaży hodowla po zmarłym hodowcy. Żona w tej chwili musi koło tego chodzić. Ma z tym problem, żeby się tym opiekować. Ma jeszcze tam swoje problemy, a dodatkowo te gołębie są problemem dla niej. <clears throat> I kolega, ja tam nie rozmawiam, on tam ma z nią kontakt, się przyjaźnił z tą rodziną i tam chyba jest jakiś chwilowo opiekun, co się tym zajmuje, i prosił mnie, czy bym nie dał ogłoszenia. Będę miał trochę wolnego czasu, to może uda się tam podjechać, pokazać te gołąbki, coś bliżej powiedzieć, ale teraz tylko tyle powiem, że hodowla lotowana do samego końca w 2024 roku także. Hodowla z pierwszej dziesiątki oddziału, czyli przyzwoite wyniki i przyzwoite gołębie. Jakie papiery, ile dokumentów, nie wiem, co tam się da odnaleźć. Jest zeszyt, ale to czytelność raczej tylko dla hodowcy. Gołębie już nawet były zestawione w pary na sezon 2024, w zeszycie rozpisane. Nie widziałem tego, ale kolega nam wziął zeszyt, jakieś dokumenty, co od żony dostał i mówi, że on już zestawił te gołębie w pary, miał to rozpisane. Tam 25 czy 30 par, nie wiem dokładnie, nie powiedział ile, około 50 gołębi jest. Więc nie wiem, czy ta kobieta jest w stanie to w ogóle wysłać. No i trzeba by wziąć te gołębie, podzielić na parę osób. Jak ktoś zaczyna, potrzebuje jakichś gołębi, no to może się skontaktować. 513 812 854. Będę miał czas, to tam może się uda podjechać i to nagrać. Do tej pani też, no wiadomo, to jest przykra sprawa i tam ten kolega telefonu nie podawał, no się mnie prosił, czy bym się tym nie zajął i tych gołębi nie pomógł, że tak powiem, sprzedać, ogłosić. Gołębie za niewielkie pieniądze. Hodowca miał reprezentantów okręgu, miał gołębie z czołowych hodowli, kolegów, których też znam, ale no trudno bez dokumentów tam mówić, no pewnie czy będą do dostania karty własności, rodowody, to nie wiem. Nie wiem, raczej ciężko, raczej, ale to po prostu w cenie gołębie lotowane, A cena, żeby coś tam ta kobieta dostała za te ptaki. I po prostu w ten sposób to wygląda. Aby byli chętni, to proszę o kontakt. Coś tam więcej dokładnie mogę powiedzieć w ramach, jak się będę dowiadywał, jak to wygląda. Na razie danych nie podaję, bo potem ludzie, no jak to sprawa jest delikatna, zaczęliby dzwonić i tak kolega prosił, czy delikatnie bym nie pomógł, więc kontakt na razie przeze mnie, a potem zobaczę, będę u tego kolegi, to albo będzie przez niego kontakt. No zobaczymy, jak to rozwiązać ten problem. <clears throat> No poprosił mnie, więc uznałem, dobra, no to no dla kogoś, kto nie hoduje i musi chodzić, karmić, wiadomo, że to jest kłopot, także gołąbki teraz jeszcze póki wiosna, jeszcze może ktoś je wykorzystać do parowania, wychować sobie, może ktoś chce zacząć prawie hodowlę i to naprawdę za niewielkie pieniądze sobie kilka parek, one nawet, jak mówię, były zestawione chyba w pary, może szłoby do tego dojść, nie mam pojęcia. Trzeba by je spisać, jak to wygląda, nie jest to tak prosto, ale w zeszycie były popisane pary po numerach, ja tego nie widziałem. Być może dałoby się dojść, który z którym ma być sparowany. Nie było ich jakoś strasznie dużo, może by się to dało rozszyfrować. Ja mam za tydzień ferie, troszkę więcej wolnego czasu, to być może umiałbym to ogarnąć, coś z tym, ale to jeśli by byli po prostu chętni, żeby to wziąć. Normalnie do ogarnięcia jest wysyłka. Wysyłka tych gołębi, w razie czego zostałyby wysłane do nowych właścicieli. Koszt wysyłki to mówię, no jest 200 zł od paczki, no ale przy kilku sztukach to, że tak powiem, by się rozwiało i czy jakby byli hodowcy chętni się umówić na przyjazd, by się je zabrało i po prostu w 1 czy 2 dni rozdało hodowcom, wydało hodowcom. Także w szczegółach proszę się kontaktować. Na razie pod moim numerem telefonu 513 812 854, a więcej szczegółów podam, jak po prostu coś tam więcej się... Wczoraj z kolegą rozmawiałem, mówię, dobra, nagram taki filmik informacyjny, zobaczymy. Hodowla z pierwszej dziesiątki oddziału od kilku lat.
Prowadzona po prostu przez dobrego hodowcę z wynikami dość dobrymi na wszystkich dystansach, łącznie z lotami maratońskimi. Lotowana chyba metodą totalnego wdowieństwa, tak podejrzewam, bo na listach chyba samce i samice są, więc tam po prostu była mała grupka gołębi lotowana, mała hodowla. <clears throat> Ja każdy sprowadzał ptaki, no ale na razie więcej nie będę mówił, bo po prostu za dużo szczegółów nie znam. Jak co, to zapraszam do kontaktu i będziemy temat ogarniać, jak to się mówi. Pozdrawiam. Dobry, dobry lot.